No, dzień dobry, witam. Ja sobie założę rękawiczkę, bo jest zimno. Wygląda na bardzo tak mm, wiosennie. No, ale jest nawet chyba nie ma dziesięciu stopni dzisiaj, aczkolwiek wybrałem się na trochę dłuższy spacer, bo jest bardzo, bardzo fajnie. Szkoda by było e, siedzieć w domu. Chciałbym to teraz jakoś odwrócić tą kamerę, pokazać wam tutaj miejsce, w którym jestem. Hmm. Dobra, zrobimy tak. E, o, o, ptaszek przyleciał. Nie wiem, czy mi się uda go uchwycić, ale jak słyszycie, to już naprawdę jest takie wiosenne ćwierkanie. Gdzieś się teraz schował. O, przez chwileczkę był. O, taki przyleciał. I poleciał. No i słuchajcie, w takim miejscu jestem, stamtąd sobie przyszedłem. Yy, to jest pół godziny od mojego miejsca zamieszkania. To jest bardzo dużo wody. Yy, bardzo mokro jest. No ale to dodaje takiego jakiegoś klimatu, jak się tak idzie, taki mieniący się, powiedzmy, ee, światełka w wodzie. Tu takie zielone. No i cóż, możemy się troszeczkę tam y, przejść. Hmm. Chociaż ja zaraz będę się wracał, bo to będę mieć taki godzinny spacer. No i bardzo dużo ludzi wyszło na spacer. Dzisiaj niedziela, taka pogoda. Wiatr jest zimny i tutaj mamy problem, bo słoneczko już naprawdę fajnie ogrzewa. No i chciałem wam nagrać takiego tutaj vloga mm, w momencie, kiedy nie ma tych ludzi. Chociaż jak widzicie, tam już zmierzają za mną. A ja będę się wracać. I cóż, takie pozdrowienia króciutkie z lasu wam przesyłam.
Tak więc trzymajcie się ciepło, relaksujcie się, fajnie sobie spędźcie jeszcze mm, niedzielę, niedzielne popołudnie. Ja dzisiaj już zrobiłem trening rano, siłowy, pół godziny. Teraz godzinka spaceru, więc myślę, że mogę być zadowolony z siebie. No to papa.